Do mnie tutaj.
Siemanko widzowie, dzisiaj gram w Steal a Brainrot, ale Elitka, powiedz im, czy możemy grać?
Ale ja też chcę. Ja też chcę pograć.
Mamy tylko jedną, może musimy wybrać, ale musimy...
Michał, ja też chcę pograć.
Bombardiro crocodilo.
Ty będziesz patrzeć, bo ja muszę... <gasps> Ukradnę Brainroda! Kurde! Nuba. Nie chcę się kraść. Nie stać mnie. A, nie mogę kupić. <gasps> Bicikletera, bicikletera. Nie, kurde, spóźniłem się. Co to było, widzowie? Dobra, więc sprzedajemy. Po co mi ten Nubini? Po co ja go w ogóle wziąłem? Mamy 1 milion, a na Rebirfa muszę mieć 3 pasa i tung zachór. Więc musimy komuś ukraść, widzowie. Coś, żebyśmy mogli tylko jednym brainrodem możemy dzisiaj się posługiwać. 30 sekund. Co ty tu masz? Co ty tu masz? 100 sekund! Najsłabsza baza. Nie sprzedaj go, nie sprzedaj. 60 sekund.
Aga, skończyłam.
10 sekund. Widzowie, pokradniemy go.
Aga, to też jest lód.
Tu jest lód, a tu jest kamień, wiesz?
Nie, za późno. Dobra, idziemy tam. Nie! Kurde! Muszę ukraść komuś brainroda.
Aga, jak soka może być na lądzie?
Foka jest na tym, na lodzie, wiesz?
Co? Co to miało być?
Ale ma wokół siebie wodę i wtedy w każdej chwili może do wody wskoczyć, wiesz?
Za innego rebirfa. Kupimy sobie to.
I wtedy sobie rybki jakieś złowi, żeby miała do jedzenia.
To. Wyrzućcie pszczół.
No, bo ja chciałam w oceanarium zobaczyć, jak pani karmiła, to ja chciałam zobaczyć, jak lubi sztuczki fajne.
Jest, dobrze. Mogę sobie zrobić tak. Patrz.
Tak? A widziałaś?
Tralalala.
Nie, bo zostawiam
Tralalala.
Tam.
Kurde.
Ojejku.
Bo bym chciała zobaczyć, jak robią sztuczki.
Wow. Jo. Ja mam tylko Galaxy Lirili. Larila? O chłopie, zapomniałem, że ja mam jeszcze tą Galaxy Lirili. Muszę ją niestety sprzedać.
Chcesz mi pomóc?
Bye.
Chcesz?
Baza blokady.
To masz tym
Lalala. Muszę coś ukraść, bo inaczej.
pomaluj te góry. Dobra, ja tu wezmę, pomaluję tylko czubki.
To co bym pomogła?
Ciekawe, że ktoś tu jest.
Jako ten. A ty na dole pomalujesz na ten. Czekaj mi się.
A, może. Siu. I zaraz uderzamy w jego bazę.
Fluri Flura.
Uderzymy w jego bazę. Tylko nie mogę nic niestety użyć.
Aga, bo to też jest
Ballerina Cappuccina.
Dobra.
niebieski taki.
Co?
Bo to też jest.
Dawaj, uciekaj, uciekaj. Gdzie moja baza?
Mhm.
Moja baza. Dobrze, dobrze.
Łapki nie pomalowałam, chodzę.
Nie! Kurde, nie udało się.
Zaraz pomaluję.
Widzowie, nie udało mi się. Ale spokojnie. Kurde, chodź tu, chodź tu, dziadzie. Chodź tu! Nie, no nie, nie, nie ma szans. 7 sekund, nie ma szans. Nie. Nie, zostałem zablokowany. Kurde. <laughs> Zostałem zablokowany. I tak nic nie mam, więc... <laughs> Sami tam. Chłop nic nie ma, ja nic nie mam.
Avocadini Antilopini. Chimpanzini Bananini.
O! Ej. Same dwa nuby. Uciekać!
Leru leru leru.
Zanim ktoś mnie weźmie i zablokuje. Tu jest 50 sekund jeszcze. Ukradniemy Pipi Kiwi? Nie, no nie, takich nubów nie będę kradł. Bo będę musiał z nimi żyć przez cały odcinek ten. Dobra, wolę już ukraść. Może na górze coś masz? Co? Co masz na górze? Nie masz nic. Dziad jeden. Dawaj, właśnie tam. No. Z team sami, nie. Nie no.
Strawberrelli Flamingelli.
Okej, kampimy.
Aga, dlaczego w zimie nie ma słońca?
Nie mogę kupić, ale to jest jako złodziejstwo.
No bo lód się by roztopił, wiesz?
Strawberrelli Flamingelli.
No.
A co by się stało, jakby w zimie się lód roztopił?
Strawberrelli Flamingelli.
Nic.
Szympans?
Chimpanzini Bananini.
O shit. Nie odpuszczę. Z niego nie odpuszczę.
A jak śnieg
Nie odpuszczę.
się topi, to je po nim taka kałuża.
Ktoś mi ukradł go.
Tak.
He's stealing your...
Bo śnieg to w ogóle woda.
No tak.
Bo śnieg to woda.
Nie, mój drogo. Zostałem biedny. To mi coś tu. Dawaj, pomysł. Pomogłem. Komuś się może... Kurde. Nie ma nic. Zasuwaj, zasuwaj dopóki.
Go nie ma w bazie.
Pandaccini bananini.
Kurde!
Pandaccini bananini.
Kurde, w ostatnim momencie. Dobra, i tak nic nie mam w bazie.
Michał, możesz pograć na spacerze?
Nie mogę, tata mi dał przed spacerem. Kurde, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Widzowie, dajemy. Nie pozwolę mu. Nie pozwolę, żeby mnie dopadł. A, w sumie.
Ty jesteś tą pandą?
Nie. Byłem graczem, który miał pandę. Zobaczmy, co ma na górze. Co tam ma? Miał udin din ma din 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 dun. Udin din din. Pusta baza, serio. Ktoś ma pustą bazę. To po co ja mam taką bazę okradzać?
Malujemy? Czy już nie? Już nie?
Ale dobra.
Albo możemy coś jeszcze tam
Krani, krani.
To co byś chciała?
pokolorować.
Leru leru lerule.
Kurde, uciekaj. Run, run, run. Run, run, run. Nie, nie zabijajcie mnie. Nie! Nie, dopadł mnie ktoś. Kurde, zostałem dopadnięty. Tu najlepiej czekać. Bo on mi ukradł mojego Frangeli. Patrz.
Tak.
Może działka kupię.
Ty to pokolorować
Co?
W sumie nie posiadam jeszcze tyle rebirfów.
chcesz, a ja to.
To może damy radę, tak?
Uuu, dziedzie, dawaj mi to.
Okej. Dobra, to koloruj tak, połóż się.
Dziad jeden. Jest. Ej, nie ma go. Nie ma tego brainrota. Bierz kogoś, bierz. Bierz, bierz szympansa.
Chyba że teraz ty
Chimpanzini bananini.
O. Tak, damy radę?
Moja baza, moja baza. Do mojej bazy idziesz. Idziesz do mojej bazy. Dziadzie.
No.
Ja bym chciała, żeby Michał skończył, ale to z Michałem.
Rab, krab, szympanzini, bananini. Dobra, i teraz widzowie oficjalnie żyjemy tylko ze szympansem.
To zaraz będziemy szli.
Ale Michał.
No Michał też.
Idziemy tutaj i to będzie jego
A bo
Ballerina
miejsce.
to się zamyka.
cappuccina.
O.
Widzisz, mi ciężko będzie.
Steal a brainrot. Stylowałem brainrota. Idź kraść, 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 kradnij. Złodziei, rabuś, kradnie. Nie, nie, moja. Moja.
Ballerina cappuccina.
Dobra, widzowie, lecimy dalej.
A dlaczego u mnie nie ma słońca?
On jest ciężki do zdobycia.
Dlaczego u mnie nie ma słońca?
Bo kotek akurat
Dobra, widzowie. Dawaj. Żyjemy tylko niestety z nim.
na oceanie pływa. Wiesz, w morzu.
A?
Czekaj, idę kupić sobie Niestety, ale muszę kupić.
No ja coś kolor?
Nie.
To ja biorę ten.
Wiecie, wiecie. Z tą wściekłości. Hehehe. No, spróbuj ktoś ukraść. I z mojej bazy mojego szympansa. To dostanie złotym slapem.
Mi też się spodobało piblowarka do białego lanka.
Liri li lari la.
Znaczy pip wojanka. Jest jeszcze piblowarka do białego lanka. Mi się spodobało to i to.
Kąpimy.
Mi się spodobało.
Widzowie, teraz tak. A jeszcze zamkniętą. Przez ile? Przez 40 sekund. Dziad kampi. Ale ja go rzucę stołem. Idź do stołu. Nie. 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 Chyba jaja jakieś.
Co?
Nie, nie, kurde. Byłem tak blisko, żeby zarąbać takiego brainroda.
A co tam jest w dziurze?
Próbuję ukraść brainrody.
Ale co tam jest w dziurze? Drabiny lodów, gdzie oni robią w kolejce.
Ile mam jeszcze? 10 minut, widzowie. Dobra, widzowie, idziemy teraz zebrać pieniążki z naszego jedynego brainroda.
Pandaccini bananini.
Bo ja niestety nie mogę mieć innych, bo daliście mi taki challenge. A ty. Cześć.
Pandaccini bananini.
He.
Ludzie, co to miało być?
Z tobą go rzuciłem. Nie.
Serio? Rzuciłeś go stołem?
Czekaj, zobaczę. Ile zostało? 60 sekund, serio. A ten co ma?
Talpa di ferro.
Nie. Nie, patrz teraz. Patrz teraz, Baza Hestitos. Patrz, takie dobre brainrody mu robię. Rzuciłem mu do bazy, wytypy. Ile jeszcze? 12 sekund. Przykampimy jeszcze 5 sekund. Chodź! Nie! Rzucę ci do bazy. Dawaj, krani. Nie! Ty dziadzie, opuścił grę. Kurde.
Blueberrini octopusini.
Ty dziadzie. Masz stołem! Czekaj.
Mogę mu do bazy rzucać. Ty dziadzie, chcesz? Chcesz?
Borbaloni Luliloli.
Dostaniesz stołem. A, dostaniecie wszyscy stołem. Moja baza. Otwarta jest. A. Gotówka multi razy dwa mamy, widzowie.
Zamykaj swoją bazę.
Wiem. Wiem, wiem, Edytko.
Na dole nawet.
Dobra, Edytka, powiedz mi, jaką misję mam wykonać przez te ostatnie 2 minuty. Co mam próbować albo co mam zrobić?
Jak będzie Saturna Saturnita, to weź.
To jest rzadko spotykany brainrot, ale ono... Może mu obrabuje te dwa Dragon Cameoni. Dostaniesz stołem. Dostaniesz stołem. Bambiczku. Chodź, musisz dostać stołem. Jest, dawaj, dawaj. Tego kamelo.
Frigo Camelo.
Nie, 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 nie.
Ciszej, Michaś.
Kurde, jestem w dupsku.
Ty jeszcze ciśniesz, synek?
No, jeszcze mam 7 minut.
No dobra.
Bo ja mam, dostałem ile czasu?
No ale ciszej trochę, Michał.
Dobra.
No tak jak gadali pół godzinki.
Dobra.
Dobra? A później zobaczymy, jak będziesz.
Trippi Troppi.